Błogosławieństwo, które słyszymy w wersji świętego Łukasza, oczywiście one się nieco różnią od tych, które zapisał święty Mateusz, te, które nazywamy ośmioma błogosławieństwami. U Łukasza czujemy, że on dokonuje takiego połączenia. Z jednej strony mówi o szczęśliwi, błogosławieni, ale zaraz potem dodaje te cztery bardzo niepokojące zastrzeżenia, zaczynające się od słów biada. To jest taki element, czy taka część miłości Pana Jezusa, no, której my nie za bardzo lubimy, która nas trochę niepokoi, bo częściej pewnie myślimy i widzimy Pana Jezusa w perspektywie dobroci, miłosierdzia, cierpliwości, łaskawości. To wszystko prawda, taki jest. Ale jednocześnie ma też i zostawia nam takie fragmenty, których nas ostrzega. Przed czym nas ostrzega? Długo się nad tym zastanawiałem i przez wiele lat chodziło mi to po głowie, jak rozgryźć i zabrać się za to biada. I kiedyś światło na te ostrzeżenia Pana Jezusa rzuciła mi przypowieść, którą Pan Jezus opowiada w Ewangelii Łukasza, przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Pewnie ją pamiętacie. To jest taka historia, która ma dwa akty. Jeden dzieje się tu na ziemi. I to jest opowieść o człowieku, który dużo ma. Ma, posiada, żyje dobrze, a pod jego drzwiami, pod drzwiami jego domu leży biedak, którego Ewangelia nazywa Łazarzem. I psy przychodzą, liżą tam jego rany. No, generalnie dramat i ubóstwo. I to jest pierwszy akt. I potem sytuacja się zmienia i mamy akt drugi, który się dzieje po śmierci, w wyniku której ten, który miał, ten bogaty trafia do piekła, a ten, który nie miał, ten właśnie Łazarz trafia do nieba. Zawsze mnie to intrygowało i sobie myślałem, no chwila, no ten człowiek bogaty, nigdzie nie jest powiedziane w Ewangelii, że, nie wiem, ukradł, że skrzywdził ludzi, że ten majątek zdobył w sposób jakiś nieprawdziwy, niedobry. Być może zdobył go ciężką, wytężoną pracą. Byłoby to nawet zgodne z Ewangelią, która mówi o rozwijaniu talentów, o rozwijaniu swoich zdolności i umiejętności. Jak ktoś ma taki talent do tego, żeby pomnażać i zarabiać, co w tym złego? Dlaczego spotkała go taka straszna kara, że go spotkało piekło, gehenna i koniec i brak wyjścia?
Pomyślałem sobie, że to zrozumiałem, że ten człowiek został ukarany nie za to, co zrobił, tylko za to, czego nie zrobił. To znaczy, on miał możliwość pomocy człowiekowi potrzebującemu, którego widział. Widział codziennie i nawet nie spróbował. Nie wiemy, czy by mu się udało. Może by mu się nie udało. Może w ogóle by nie zmienił tej sytuacji. Ale tyle zostawia nam ta przypowieść i tyle słowa Pana Jezusa, że nawet nie próbował się zmierzyć z tą sytuacją, z tym kryzysem tego drugiego człowieka w tej bezdomności. I to jest przestrzeń, którą nazwalibyśmy zaniedbaniem. My wyznajemy to na początku każdej mszy, mówiąc, że zgrzeszyliśmy myślą, mową, uczynkiem. No i właśnie, często się zastanawiamy, na czym polega zaniedbanie. Ano właśnie chociażby na tym, że mamy możliwość, nawet nie musimy jej bardzo szukać. Mamy ją przed sobą, widzimy ją codziennie i z niej nie korzystamy. I sami skazujemy się na to, o czym mówi Pan Jezus dzisiaj, na to biada. Brzmi to bardzo poważnie i brzmi jak bardzo poważne ostrzeżenie, ale przypomina też bardzo istotną prawdę o naszym życiu chrześcijańskim. Chrześcijaństwo nie polega tylko na tym, żeby nie grzeszyć. Chrześcijaństwo nie polega na tym, że mamy tylko i wyłącznie unikać grzechu, ale jest też pytaniem, co zrobimy z miłością, łaską, którą otrzymujemy od Boga. Jest też dzieleniem się, bardzo praktycznym dzieleniem się tą miłością. Mówiąc inaczej, często zatrzymujemy się w takim miejscu, które brzmi: jestem dobrym człowiekiem. Nikogo nie skrzywdziłem, nikomu nie zrobiłem krzywdy. To dobrze, to w ogóle super. Przecież to by było dziwne, żeby ktoś mówił, chcę być złym człowiekiem. To dobrze, chcemy być dobrymi ludźmi. Natomiast chrześcijaństwo jest tym bardzo, nawet nie subtelnym, ale istotnym krokiem dalej. To znaczy, co robimy z tym byciem dobrymi ludźmi? Czy potrafimy się tym dobrem dzielić z innymi? I w tej perspektywie popatrzcie na te błogosławieństwa i na te biada, które dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Niech ta przypowieść spróbuje wam rzucić takie światło na to właśnie, na ten niepokój, który rodzi się w związku ze słuchaniem tego tekstu. Żeby nie było tak, że jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy katolikami, żyjemy Ewangelią, ale tak de facto to trochę jesteśmy dobrze ubranymi egoistami. Papież Franciszek często o tym mówi, żebyśmy nie byli dobrze ubranymi egoistami. Wszystko rozumiemy, wszystko świetnie, mamy takie wewnętrzne poczucie, że żyjemy w zgodzie ze sobą i nie przekraczamy tego subtelnej granicy ja.
No to wtedy nam biada. Tak, to wtedy rzeczywiście warto słuchać tego, co dzisiaj Pan Jezus mówi.